Andrzej, musisz ich znaleźć jak najszybciej. Siemano, witajcie w kolejnym Treneiro Vlog. Tym razem pokażemy Wam, jak fajnie, aktywnie spędzić weekend, a przy tym nauczyć się nie być takim turystą lamusem, czyli jak bezpiecznie poruszać się zimą w górach.
No, a nie było dawno Zuzy w odcinku, więc teraz jest.
A my jesteśmy na kursie lawinowym z kursylawinowe.pl. Baza jest w Murowańcu, także zobaczcie, jak tutaj najpierw dotarliśmy. Idźmy już, bo chcę, żeby to już był koniec.
No to pierwsza rzecz, którą zawsze trzeba sprawdzić po wyjściu ze schroniska, to czy wasze detektory są włączone i czy rzeczywiście nadają. Można to zrobić albo samemu, albo z pomocą takiego specjalnego urządzenia, które czasami występuje w górach. A wygląda ono tak.
Okej, czyli wszystko nadaje właściwie.
Zuza teraz jest liderem i sprawdza naszą trójkę. No, jak widać, nie jest to takie super łatwe.
Pomocy!
I na koniec jeszcze jedna osoba z grupy sprawdza, czy lider też działa.
No daj. Jestem?
Działasz.
Działam.
No i skoro jesteśmy już wszyscy sprawdzeni, wyszliśmy sobie w góry. No i przygotowujemy teraz nasze symulatory, nazwijmy to tak, których będziemy szukać. Co fajne, w środku jest detektor, który pan Jan Krzysztof będzie mógł sobie aktywować z aplikacji, więc nie będziemy wiedzieć, którego symulatora tak naprawdę, której ofiary szukamy.
Takie szkolenie to oczywiście i duża dawka teorii, ale to co najważniejsze ćwiczymy dzisiaj i jutro na zewnątrz, czyli praktyka, praktyka, praktyka. Wyrabiamy sobie działanie odruchowe w takiej niebezpiecznej sytuacji. No a szkoli nas nikt inny jak naczelnik TOPR-u, więc chyba lepiej trafić nie mogliśmy.
No dobra, a z racji tego, że jesteście cały dzień praktycznie na dworze w górach, no to jest super pomysł na spędzenie dnia w górach i to...
Weekendu całego w zasadzie.
No. I
Bo ten kurs zaczyna się w piątek po południu, a kończy w niedzielę po południu, także no, jest to całkiem duża dawka działań górskich.
jesteś w serczu?
Jestem w searchu.
Tutaj bawimy się, chodzi o wyznaczenie tego obszaru.
Zuza teraz uczy się dokładnie wyszukiwać zasypaną osobę. Nie będziemy tutaj opisywać dokładnie tych wszystkich metod, bo taki odcinek jest po prostu za krótki i my ze swojej strony na pewno polecamy, żeby wziąć udział w takim szkoleniu, zwłaszcza że jak na 3 dni w bardzo ładnym otoczeniu górskim cena jest naprawdę przystępna, bo to jedynie 420 zł.
Sondę. Tu. Wiesz jak tak. Okej, mamy gotową. Jedziemy. Śmiało. No jest. Gdyby nie było co, 25 cm jest. Nie ma.
No i przy okazji dostajecie naprawdę sporą porcję bardzo praktycznej wiedzy z bezpieczeństwa lawinowego.
Jest. No jest. Obszerny. Korzysta.
No dobra, mamy dwie osoby w lawinie. Muszę ich znaleźć.
Detektor przed sobą i jedziesz. Jaka chciałbym wskazóweczkę. Odepnij narty, tak. O, tak trzymaj detektor, tak, dokładnie.
Dwa.
I na
Andrzej, musisz ich znaleźć jak najszybciej.
37 metrów, 35, 33, 30, 10, 9. 1, 0, 9, 0, 7, 0,5. Trafiłem. Ile czasu?
5 minut.
Dobrze. Zuza mnie znalazła w zasadzie mnie i kolegę w 6 minut, więc też się czuję bezpieczny z nią w miarę.
Ale znalezienie człowieka w lawinie to nie jest nawet chyba połowa sukcesu, bo trzeba go przede wszystkim wykopać bezpiecznie. Także teraz idziemy kopać w górze.
Zaraz. Końcówka sondy osiągnięta. Pewnie w rzeczywistości byłby tutaj człowiek. A pechowa sytuacja jest taka, że my nigdy nie wiemy, jaką część ciała trafimy, tak? Fajnie, gdybyśmy trafili środek korpusu. Tego wykopu tak, żeby starać się móc wydobyć tego człowieka spod śniegu.
Ale to jest zbite. Tak. To nauczyliśmy się wczoraj trzech elementów podstawowych: poszukiwania pojedynczej osoby, poszukiwania kilku zasypanych i odkopywania. A teraz idziemy na wycieczkę.
Ale to nie jest zwykła wycieczka, to jest wycieczka, na której naszym zadaniem jest takie planowanie aktywności w górach, żeby nie mieć konieczności wykorzystywania wczoraj nauczonych umiejętności, czyli jak nie trafić do lawiny i nie spowodować sobie niebezpieczeństwa, bo to jest ważniejsze tak naprawdę.
Pójdzie tam
Czyli minimalizowanie ryzyka związanego z lawinami. Super. Sprawdzony, więc trochę bezpieczniejszy. No, także mieliśmy teraz szybkie zatrzymanie w celu oceny dwóch wariantów przejścia. Mamy wariant trochę mniej wygodny dołem, ale dużo bezpieczniejszy. No i górą typowy letni szlak, który prowadzi pod takim dość stromym zboczem. To jeszcze co ważne, ten kurs nie jest tylko i wyłącznie dla narciarzy, snowboardzistów, skiturowców, freeriderów, ale również dla normalnych pieszych turystów, którzy lubią sobie porobić zdjęcia w górach.
Nigdy nam nie zaszkodzi zrobienie odstępu, tak? A zobaczcie, no bardzo albo nie wiedzą, albo im się nie chce, albo nie czują takiej potrzeby, bo czują się bezpiecznie.
Story time. Wiele osób jak jeździ na nartach albo na desce, to szybko im się nudzi, zaczynają wyjeżdżać poza trasy. My też tacy byliśmy. I oczywiście tak, ale oczywiście na freestylu.
Jesteśmy nadal, bo nadal wyjeżdżamy.
Jak plecak jest, to co najwyżej z aparatem i z piciem, a nie z ABC. No i powiem wam, że z każdym kolejnym szkoleniem lawinowym lub dotyczącym w ogóle bezpieczeństwa w górach, ta świadomość nam się poprawia i no weźcie to do siebie, naprawdę nawet przy często uczęszczanym stoku coś może zejść. Natomiast na szkoleniu dowiecie się nie tylko czego nie robić, ale też tak naprawdę jakie stoki, w jakich warunkach można uznać za bezpieczne.
Doszliśmy, Zuzia, piąteczka. Także wyszliśmy na zmarzły staw. Zuzia była pełna emocji, bo to jej pierwsze takie działania zimowe. Ale to jest właśnie najlepszy pomysł na nabycie doświadczenia.
Nabywamy doświadczenie, tak.
Jeżeli nigdy nie chodziliście po górach zimą, to przyjedźcie sobie na takie szkolenie lawinowe i tutaj
I kolejne.
w najbezpieczniejszy sposób będziecie mogli zdobyć to doświadczenie. Pod okiem naprawdę najlepszych w Polsce. To co, Zuza, zjazd na splicie pierwszy. Piąteczka.
Nie, ogólnie sztos, ale fajnie, deska w ogóle spoko bardzo. I to by było na tyle.
No dobra, to za nami wycieczka do zmarzłego stawu. Bardzo fajne podejście, sporo wiedzy praktycznej. I to było na tyle w tym Treneiro Vlog. Dzięki za oglądanie. Udostępnijcie ten film koniecznie osobom, które być może poszukują wiedzy lawinowej albo ogólnie chodzą po górach i być może nie robią to jeszcze do końca świadomie, bo jest sporo takich osób. My też przez długi czas do nich należeli. Mam nadzieję, że nie mówię, że jesteśmy jacyś super teraz świadomi, ale zdecydowanie ta świadomość jest większa. Zuza już tam gdzieś pognała, więc kończymy odcinek, bo czeka nas jeszcze zjazd do Kuźnic z plecakami. A Zuza tam. Dzięki, cześć. Dobra, to z racji tego, że tak jak mówiłem, ten wyjazd jest dla wszystkich, chcemy dać wam przykład dwóch osób, które nam imponują, bo to są chłopaki, którzy nie skończyli jeszcze 18 lat i zaczęli sobie jeździć gdzieś tam po lesie. Jest Alex.
Siema, siema.
I Alex, powiedz mi, jak to się stało, że ty w ogóle trafiłeś na kurs?
No, trafiłem przypadkiem. Chciałem się nauczyć więcej, jak być bezpiecznym. Nie chciałem zginąć w tak młodym wieku.
<laughs>
I stwierdziłem, że to będzie coś dla mnie.